Cześć! Jeżeli chcecie dobrze rozpocząć sezon tradingowy w nowej odsłonie FIFA osiemnaście, to powinniście podjąć pewne kroki już teraz. Mianowicie półtorej tygodnia przed premierą gry, która będzie miała miejsce dwudziestego dziewiątego września, E A da możliwość budowania składów, kupowania kart, sprzedawania kart poprzez aplikację Web App. Tam też będziecie mogli otworzyć paczki powitalne i paczki lojalnościowe. Jak wiecie, na konsolach i PlayStation, i Xbox można mieć kilka kont, a co za tym idzie kilka klubów Ultimate Team. Dzięki temu, jeżeli macie klub założony przed piętnastego sierpnia, oprócz paczki powitalnej będziecie mieć paczki lojalnościowe. Im dłużej klub istnieje, tym więcej paczek lojalnościowych. Nie wnikam, co w nie, co z nich, e, dropnie. I tutaj właśnie, e, najważniejsze dwie rzeczy. Jeżeli założycie klub przed piętnastego sierpnia, dostaniecie po prostu więcej paczek niż gdy będziecie mieć klub założony po prze-, po piętnastego sierpnia. Więc jeżeli ktoś tam myśli o dodatkowych monetach, warto rozważyć dorobienie sobie kilku kont jak najbardziej legalnie. I co dalej idzie odnośnie tradingu? Mianowicie, gdy macie kilkanaście kont, a rekordziści mają naprawdę ich bardzo, bardzo dużo, ale gdy macie ich choćby kilka, pięć, siedem do dziesięciu, zrzucacie wszystkie monety z tych kont na jedno. Na jedno, które jest główne, bo na nim gracie przez kilka lat lub w danym momencie stwierdzacie, o, to jest moje główne konto, bo tu trafiło, trafiłem w miarę dobrą kartę na dzień dobry i tam właśnie przelewacie wszystkie monety. Warto tutaj dodać, że biorąc pod uwagę, że FIFA osiemnaście pod pewnymi względami się nie zmieni, czyli będzie też fut Champions, warto mieć dobrą drużynę na starcie. Ja, choćby nawet to miała być drużyna placków, to wiadomo, że team mocniejszych placków będzie lepszy niż drużyna zwykłych placków. Tutaj warto dodać, że nawet niektórzy profesjonaliści, czy za granicą, czy w Polsce, na początku wcale nie grali na poziomie elity. Z jednej strony nie mieli jeszcze rozgryzionej aż tak gry, z drugiej strony nie mogli wycisnąć wszystkiego z tych słabszych zawodników i nie byli w stanie nadrobić pewnych rzeczy swoim skillem i niektórzy z nich blokowali się na goldzie. Tak, to brzmi nieprawdopodobne, ale tak było. E, ogólnie rzecz biorąc, e, gdy, e, będziecie mieć te kilka kont, będziecie mieć niesamowity budżet na dzień dobry. To nie będzie dwa trzy tysiące na koncie, gdy macie jedno i próbujecie coś tam tradować. Nie.
Będziecie mieć dziesięć tysięcy, piętnaście tysięcy monet. Będziecie w stanie kupić zawodnika do tradingu, na którego nie będzie stać dziewięćdziesiąt pięć procent społeczności FIFA. Będziecie przeglądać piłkarzy z ciekawości. O, ten ma taki overall, ten taką dostał fotę, ten ma takie parametry i zobaczycie, o, tu jest zawodnik warty dziesięć tysięcy średnio, ktoś nagle wystawił go za sześć tysięcy. Wy będziecie go mogli kupić i na nim zarobić od razu. Pozostałe osoby się będą tylko przyglądać, widząc, o, świetna okazja, ale niestety brakuje mi trzech tysięcy, bo gościu kosztuje sześć. E, bardzo ważna rzecz. Trzeba mieć odblokowany rynek do tradingu. To nie wystarczy tylko mieć założone konto, czy przed piętnastego sierpnia, czy po piętnastego sierpnia. Musicie mieć rozegraną odpowiednią ilość meczów. Tutaj, co ciekawe, jak to w przypadku E A, większość rzeczy się odbywa na zasadzie rzutu monetą. Niektórym rynek się odblokowywuje po rozegraniu trzydziestu meczów, innym po czterdziestu, a jeszcze innym po pięćdziesięciu. Mm, oczywiście, gdy zało-, zakładacie konta teraz lub macie jakieś konta teraz założone choćby pod kątem S B C-ków, nie macie tam rozegranych meczów, możecie te mecze rozegrać teraz. Rozegranie polega na tym, że wchodzicie do meczu i od razu z niego wychodzicie, ale nie poprzez zamknięcie gry, e, z poziomu konsoli, tak jakbyście wbijali lojalność, tylko po prostu poddajecie mecz, żeby wam, e, do bilansu, mm, przybyła porażka. Ile ich będziecie potrzebować? Tak jak już mówiłem, wszystko się za-, e, wszystko jest na zasadzie, mm, randomu, e, dobrze znanego z tej gry. Natomiast, e, potem dzięki tym zabiegom, e, myślę, że tak poświęcając dziesięć minut przez siedem dni spokojnie odblokujecie sobie rynek na każdym koncie web-appowym i gdy będzie połowa września, zalogujecie się na te wszystkie konta, otworzycie te paczki powitalne, paczki lojalnościowe, zrzucicie to na jedno konto i będziecie mogli tradować naprawdę, e, nieźle. To nie będzie dwa tysiące monet na koncie, to nie będzie trzy tysiące monet na koncie, a będziecie mieć mogli ponad dziesięć tysięcy i w ciągu półtora tygodnia do premiery gry te osoby, które będą mieć preordera, mm, Xboxowcy, e, już zaczną grać ciut wcześniej za sprawą E A Access, podobnie ma się to do Origin Access, czyli, e, P C-towców, już będziecie mieć znacznie lepszą pozycję wyjściową niż pozostali gracze. Natomiast czy to dalej wykorzystacie, e, czy wam ta gra siądzie, e, czy dalej będziecie tradować, to już zależy od waszych chęci, oczywiście też od czasu. Niektórzy by chcieli, e, tradować, na to czasu nie mają. Ja osobiście poprzedni sezon poświęciłem na paczki, które przerwałem tak naprawdę gdzieś we, na okolice wiosny. Cały sezon S B C-ki to był błąd, tak? W poprzednich latach dużo tradowałem, praktycznie nie otwierałem paczek, mogłem się pochwalić choćby w jednym sezonie mieć w danym momencie dziesięć na jedenaście kart toty. Tam choćby z poprzednich filmików, jak patrzyliście, tam sto milionów na koncie się przewaliło legalnie.
E, także ja sezon osiemnaście rozegram po staremu, czyli tak jak to robiłem w poprzednich latach. Nie będę tego robił tak w sezonie tym, co teraz się kończy. Nie będę robił S B C, nie będę otwierał paczek, idę po prostu ostro w trading. E, czy to zaprocentuje lepszymi zawodnikami, którzy na początku gry dadzą przewagę? Zobaczymy. Oczywiście wszystko też zależy od, e, czasu. Tak więc jeżeli będziecie mieć jakieś pytania odnośnie tych, e, metod tworzenia kont, to oczywiście możecie pytać w komentarzach. Ja w miarę możliwości, mm, dam Wam odpowiedź. E, w każdym razie już teraz powinniście zacząć myśleć o przygotowaniu sobie kilku kont, e, tradingowych. Ryzyko, że tam na przykład, e, E A Wam te monety zabierze, jest małe. Jeżeli nie będziecie tego przerzucać na brązowych plackach czy silverowych plackach wartych dwieście monet, zero problemu. Możecie to przerzucać na, e, kartach złotych wartych pięćset, tysiąc monet na rynku w danym momencie. To spokojnie, jak to tam będziecie przerzucać po dwa trzy tysiące, to nic się nie stanie, ponieważ na początku tych kart jest mało, ceny się wahają, ceny są w miarę wysokie. E, w związku z tym tutaj ryzyko, żeby coś się Wam stało ze strony czy bota, który wyłapuje transakcje, że ktoś kupił monety <laughs> albo sprzedał, jest, e, bardzo, bardzo małe. Ja sam osobiście mam kilka kont, e, jedno główne, drugie takie poboczne, e, bo też tam zrobiłem lekki błąd, że choćby w listopadzie grałem ligę weekendową, e, przez dwa tygodnie na jednym, przez dwa tygodnie na drugim, e, zamiast na jednym, żeby mieć te lepsze nagrody miesięczne. Mm, oprócz tego jeszcze pozakładałem tam konta z okazji urodzin futa czy totsów, żeby tam zrobić te dodatkowe paczki, z których tam nic nie wypadło. Więc ja wiem, że w moim przypadku będę miał tych paczek trochę na przywitanie, e, z nowym trybem Ultimate i jasna sprawa, tak jest, będę chciał, e, zrzucić to na jedno konto. Wcześniej tego nie robiłem, bo to jest mój pierwszy sezon pełny na konsoli, bo przecież w połowie lipca ubiegłego roku przesiadłem się z peceta na konsolę, tak to cały czas byłem na pececie, tylko na jednym koncie, więc mm, e, ta metoda nie jest nowa, bo już w poprzednich sezonach była stosowana przez, e, społeczność FIFA, ale wciąż mało, mało osób, e, ją stosuje, a powiem Wam, że niektórzy rekordziści potrafią mieć nawet po trzydzieści czterdzieści kont, e, Ultimate, e, Team klubów, e, i to nie jest żart. E, także ich pozycja wyjściowa jest naprawdę niesamowita, jeżeli chodzi o możliwość, e, tradowania. E, także stay tuned, bo oczywiście następny sezon to będzie sezon tradingowy, czyli można by powiedzieć, że po roku wracamy, e, do tego, co najlepsze na tym kanale. Do następnego.